Witajcie, widzowie, dzisiaj trochę później nagrywki, bo wiecie co, wróciłem z wycieczki i przywiozłem taki diament, tylko że jego to wrzucę na pewnie na Insta, na filmy, więc możecie też oglądać moje inne filmy. Dzisiaj w Minecrafta film, bo dzisiaj środa i dzisiaj też się spodziewajcie Brawl Starsa ogólnie. Więc powiedzcie mi, jak wam się nuta podobała. Bo nuta była sobie niezła, co nie? Więc chodźcie, widzowie, lecimy. Tu mamy, co tu mamy? Co my tu mamy? Mamy to, dobra. Co my tu jeszcze mamy? Co my tu jeszcze mamy? Robimy tak. Bierzemy to. To. To, brzoza. Ryby, patyki i to tylko. Co nie? To lecimy, widzowie. Lecimy. O, wioska! Lecimy. Lecimy. Ach, wiecie, widzowie, ja jestem trochę zmęczony, więc raczej filmy będą teraz dzisiaj akurat krótszy dzisiaj będzie film. Nie wiem ile minutowo, ale no możecie się, no po prostu dzisiaj jestem zmęczony, wiecie, o co chodzi. Jutro postaram się dłuższy film robić oczywiście. Live będzie w sobotę. W sobotę live będzie, nie wiem o której, ale możecie patrzeć na kanał. Live będzie chyba godzinny, więc się szykujcie na godzinny live. Dobra, więc bierzemy to. Chlebek. Pyk, dobra. Aha, to co my tu mamy? Bierzemy też to. To lecimy. Co my tu? O, są dwa kowale? W tej wiosce są dwa kowale. Ej, to jest mega to jest szczęście jakieś. Dwa kowale. Mieczyk. No, nie bierzemy mieczyku, to też tego nie bierzemy. Ale... O, obsydian nam się przyda. Mamy, dobra, bierzemy. Dobra, i możemy iść z tej chyba wioski, ale nie, musimy ją całą zwiedzić, niestety. Tak jest plan odcinka. No to lecimy. Poczekajcie, widzowie. Poczekajcie, widzowie, chwilę.
Buty z wyprzedaży są spoko.
Poczekajcie chwilę. Poczekajcie chwilę. Poczekajcie. Poczekajcie chwilę. Bo mi coś się dzieje. Dobrze. Będzie ogólnie nowa piosenka, ale to dopiero w styczniu, 1 stycznia. Wy chyba wiecie, to będzie fajna piosenka. Ona będzie, nie wiem, ale spodziewajcie się piosenki. O, golemik, może go pokonamy. Dobra. Pyk. Sobie tym. Mamy 15 żelaza, dobra, no to chyba idziemy stąd, co nie? Z tej wioski. Tylko weźmiemy sobie łóżeczko. Dobra, to idziemy. O, to mamy portal! To jest portal. I lawa. Dobra. No to idziemy, widzowie. To idziemy, dobra. Dobra, pyk. Wow, ochronka 3. Zajebiście. Bierzemy też. A nie, bo mamy i tak to. Dobra, i mamy to. Dobra, idziemy. Dobra. To lecimy. To jest ogólnie nasz świat, wiecie? To jest w ogóle nasz świat. Nasz świat, zwykły nasz świat. Dobra, to lecimy. Teraz mamy świat iglasty. Dobra. Wioskę jedną odwiedziliśmy. Więc mamy szczęście, więc mamy fartę, dobra. A właśnie, jak się to nazywa? Poczekajcie, poczekajcie, nie mogę sobie przypomnieć. Jak sobie przypomnę, to wam powiem. Jak na razie idziemy.
Szukasz ekspresu, który jest prosty
Bardzo by się teraz nam przyda elytra. Kopalnia, no ale tak jak chcesz kopalnię, bo możemy zginąć albo...
w komfortowym designie, który idealnie wkomponuje się w twoją kuchnię.
Dobra, pójdźmy do tej kopalni.
Znam osoby, które uwielbiają cały proces przygotowywania kawy, od mielenia, przez nagrzewanie, do parzenia, a nawet czyszczenie. Ale to nie ja. Ja żyję w biegu i kiedy mam chwilę dla siebie, wolę szybko zaparzyć kawę i cieszyć się nią z książką w dłoni na kanapie. To te chwile w tygodniu, których nie oddam za nic na świecie. Przygotowanie aromatycznego orzechowego latte w Vertuo Pop i Aeroccino jest naprawdę proste. Zajmie mi dosłownie chwilę. Zrobimy ją razem? Zaczynamy! Weź wysoką szklankę, wlej do niej 12 ml syropu orzechowego. W Aeroccino spień 120 ml mleka 2% i wlej je do szklanki z syropem. Teraz podstawiasz szklankę pod głowicę ekspresu, wkładasz kapsułkę, przycisk i kawa się robi, jak w szwajcarskim zegarku.
Dobra. Niepotrzebna rzecz.
A propos, praca ekspresu opiera się o system Centrifusion, opracowany w Szwajcarii.
Oj, niech będzie med.
I jest to bardzo sprytny pomysł, bo dzięki niemu ekspres wie, na jaką kawę mamy ochotę. Zobacz, na kapsułce znajduje się kod, który jest odczytywany przez ekspres.
Żelazo. No wiecie co, kupmy trochę żelaza, bo...
Gdybym była w kawiarni, musiałabym powiedzieć bariście, na co mam ochotę. W zwykłym ekspresie wszystko musiałabym wskazać ręcznie.
Creeper.
Tu ekspres jakby czytał w moich myślach. Wkładam kapsułkę, a on wie, jaką chcę kawę.
To... Co my zrobimy?
Uwielbiam w nim to, że już wie, ma czas parzenia, wie ile wody użyć i w jakiej temperaturze.
No nie! Kurczaczki.
Właśnie dlatego robienie kawy w ekspresie ogranicza się do wciśnięcia jednego przycisku, jak
Przegraliśmy. Ale ja wiem, gdzie to jest. Spokojnie.
w momencie, gdy kapsułka trafia do środka, on już dobrze wie, jak ma robić.
Ja wiem, gdzie to jest.
No właśnie, a jak robi?
Dobra, widzę. Ej, mi te...
A tam daj tam z Marcinkiem się pojedź. Marcinkowi daj jednego, bo tam to.
Dobra, widzowie.
Nie! No to ja nic nie mam więcej.
Dobra, widzowie, poczekajcie chwilę. Widzowie, poczekajcie chwilę. Przerwę sobie zrobię, no bo wiecie co, o co chodzi.
Dupa.
Mhm.
Jeśli chcesz, to ja oddam swoje serce tylko tobie i to każdego dnia. Tylko daj mi znać, jeśli chcesz, to ja już nigdy nie odbiorę, chociaż wtedy stracę wszystko, co mam. A jeśli nie odbiorę, czy już wiesz, że to ty?
Byłeś moim tłem, nie da tego mi nikt już nic. Nie czuję już nic. Jeszcze trochę minie, nim opuścisz mnie w snach, ale tak dobrze dziś wyglądasz, mógłbym zawieść, by cofnąć czas. Brakuje mi nas. A jeśli kiedyś mnie spotkasz, tak bez kontekstu, zadasz pytanie, zmieniło się coś. Dalej bez zmian, bez zmian, bez zmian. Dalej ten sam, ten sam, ten sam. Wtedy ci powiem, że było bez sensu. Jeśli masz wolne, to od razu wiesz. Dalej bez zmian, bez zmian, bez zmian. Dalej ten sam, ten sam, ten sam. Tylko daj mi
No jestem, widzowie.
Jeśli chcesz, to ja oddam swoje serce tylko tobie i to każdego dnia. Tylko daj mi znać.
Musiałem chwilę przerwy, czy co chodzi.
Już nigdy nie odbiorę, chociaż wtedy stracę wszystko, co mam. Wszystko, co mam. Wszystko, co mam. Oddam swoje serce tylko tobie i to każdego dnia. Wszystko, co mam. Wszystko, co mam. Nigdy nie odbiorę, chociaż wtedy stracę wszystko, co mam.
Idźmy, dobra. To chodźcie, widzowie, no to... O, mam żelazo.
Już?
A żelazo dużo potrzebujemy.
Ja tu nie słyszę żadnej kolędy.
Do świąt jeszcze dużo czasu, a zawsze coś fajnego leci światłowodem Plusa.
Pobierz aplikację Temu i kupuj taniej. Kupony o łącznej wartości 100 zł za pierwsze zakupy. Miliony produktów w niskich cenach. Darmowa dostawa od 79 zł. Rabaty i zniżki.
Dobra, mamy łuk, który jeszcze działa. Od szkieleta. Dobra. Poczekajcie chwilę, widzowie, bo chciałem coś zrobić. Poczekajcie. Ej, dobra, już jestem. No to lecimy. Tylko już nie mamy bloków. No mamy tam jakieś bloki, no ale...
Dobra. W którą stronę wysiedliśmy? No nie! <coughs> To tu. No to idziemy. Zdejmijmy tego tarczę. Pomyliliśmy się. Nie. Pójdźmy sobie tędy. Normalnie. Tylko teraz nie możemy zginąć, bo nie będziemy punktu odrodzenia. Dobra. Może łódkę stworzymy, co? Może łódkę stworzymy? No to stwórzmy, widzowie, może łódkę. Aha, no i na pewno to musimy stworzyć. Dobra. Dobra, widzowie, idziemy.
A ja myślałam, że nie.
Dobra, widzowie, no to widzowie,
Chcesz kartoflankę? Powiedział, że nie. Zostaw go, Mary, zostaw.
dobra, widzowie.
Tata do którego samochodu.
No to widzowie, płyniemy łódką. To płyniemy łódką.
Musimy zjeść złote jabłko niestety. No to łódkę upłyniemy, bo co nam będzie zostało. Widzowie, to jest... Nie mówię wam, no ale zbudujemy sobie dom. Domek. Obiecałem, że filmy... Wow, mamy statek! Wow! Musimy mieć mapę skarbów. Możemy dostać. Wow, ale fajnie. Przez tym statku może zostaniemy. Ale fajny statek. Dobra. Nie ma tu nic. To ja mam nic w tym statku. Ej, nie no, musi w tym statku być. Bo jak się znajdziemy, to będzie lipa. Ten statek jest po pierwsze ogromny. Mapę znajdźmy. Musimy jakąś mapę znaleźć. Przynajmniej mapę. To nie ma mapy? Ale chociaż drewno sobie wykopaliśmy. To raczej widzę, będziemy kończyć. No i wpadł do wody wpadliśmy. Będziemy kończyć, więc siemanko, na razie.